Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak skonwertować i skompresować plik wideo, plik filmowy o rozszerzeniu MOD, gdyż ostatnio wpadła mi w ręce kamerka, która właśnie w takim formacie pliku zapisuje swoje materiały, używając kodeka MPEG-2. No i musiałem znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby troszkę zmniejszyć rozmiar tych plików. Znalazłem odpowiedni program Virtual Dub Mod, czyli wersja rozszerzona, All Inclusive w wersji 1.5.10, jak widzicie. Program po ściągnięciu znajduje się w archiwum zip, wystarczy go rozpakować, na przykład na pulpicie. Zajmuje nieco ponad 1,5 MB. Uruchamiamy program, otwieramy interesujący nas plik i tutaj pierwsze schody, mogłoby się wydawać. Pliku mod nie widać, gdyż okazuje się, że nie jest jakby wspierany, ale wystarczy zaznaczyć wszystkie typy, wybrać plik MOD i poczekać, aż się załaduje nam w programie. Rozszerzenia to są tylko kontenery, tak zwane kontenery, czyli jakby pojemniki na pliki wideo, a każdy z nich może być osobno zakodowany zupełnie innym kodekiem, czyli plik AVI i MOD na przykład może być zapisany przy pomocy tego samego kodeka. Po prostu rozszerzenie jest inne, czasem nawet zmiana rozszerzenia na jakieś bardziej popularne, na przykład AVI, ręczna zmiana oczywiście mogłaby pomóc. Ale plik się otworzył, jak widzicie, bez problemu, program odczytał. Jakość może nie jest powalająca, ponieważ jest to niska rozdzielczość, ale na nasze potrzeby wystarczy. Chcę skompresować film, żeby podzielić się nim ze znajomymi. Wybieram menu File, Save As lub wciskam klawisz F7. No i dobrze, jestem. Wybieram, mam trzy formaty do wyboru: OGG, Matrioszka i AVI, Audio Video Interleave. Wybieram AVI. Wydaje się najpopularniejszy. Wybieram nazwę pliku taką samą, ale bez rozszerzenia mod. AVI się samo doda. I wybieram w tym momencie jeszcze compression. Mamy tutaj change, przycisk, możemy wybrać kodek. Ja wybieram H264, czyli MPEG 4 łamane przez konfiguracja. Tutaj możemy zmienić troszkę jakość, jeśli chcemy, na przykład przesuwając w prawo lub w lewo. Powiedzmy, że ja troszkę chcę zmniejszyć jeszcze jakość, ale to oczywiście zależy od Was. Czy chcecie mieć plik w dobrej, czy w gorszej jakości. Wybieram sobie taką opcję. Klikam OK, OK.
Tutaj oczywiście nic nie zaznaczam, raczej nie jest to potrzebne. Daję zapisz. Plik zaczyna się kompresować. Jak widzicie, jest nawet rozmiar projektu przybliżony, jaki będzie miał w przyszłości, około 560 MB. A w tym momencie zajmuje 2 GB i 670 MB, czyli ponad 2 GB oszczędności, oczywiście przy stracie jakości. Ale to nic, na nasze potrzeby, jak już mówiłem, to wystarczy. Plik się kompresuje, możemy nadać mu większy priorytet, jeśli mamy dosyć wydajny sprzęt. Może to przyspieszy działanie, szczególnie jeśli w tle chodzą jakieś inne procesy. To tyle. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli Wam pomogłem, to też kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie, kopiujcie. Będę wdzięczny. Do zobaczenia.